dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące piętnastego roku, czwartek, Doniecka Republika Ludowa znajduje się dosłownie w samym jej centrum, czyli w Doniecku. Właśnie z Kramatorska jedziemy do Artmowska, skąd dostaniemy się do, do Chlewki i stamtąd do D N R. Wczoraj przekroczyłem granicę między Ukrainą a Doniecką Republiką Ludową. O dziwo naprawdę bardzo sprawnie. Jestem właśnie na ziemi niczyjej pomiędzy Ukrainą a Doniecką Republiką Ludową. Właśnie przed chwilą przekroczyłem blokpost, ostatni blokpost ukraiński. No i właśnie udaję się w kierunku pierwszego blokpostu separatystów. Jest masa samochodów. Jest to pierwsza granica pomiędzy Ukrainą a separatystami, którą widzę, że jest możliwość przekraczania także samochodów. No mam nadzieję, że nie będą, że nie będzie takich problemów jak w Ługańsku, że przez siedem godzin służby bezpieczeństwa nas sprawdzały. Mam nadzieję, że uda się tym razem troszeczkę prędzej i bez większego stresu dojść. Ponieważ miałem bardzo stresujące doświadczenia z poprzedniej mojej podróży do Ługańskiej Republiki Ludowej, gdzie byliśmy przesłuchiwani przez siedem godzin pod lufami Kałasznikowa. Tym razem obyło się bez, bez tego typu scenariuszy, więc jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczony. No to udało nam się zdobyć marszrutkę do Doniecka. Dojedziemy do blokpostu od strony separatystów, no i zobaczymy, co będzie wyglądało. Jest, jest masa ludzi, nie spodziewałem się, że tyle osób przekracza granicę ukraińsko-D N R.
Да, то что водитель тупой. Мы водителю дали нашу бумажку на восемь человек. А он взял, написал двадцать девять. К чему двадцать девять, когда восемь нас без, без талона? Вот дедушка бегал. Дедушке дали талон. Водитель у него вырвал.
Miasto dziwo bardzo, bardzo spokojne, normalne, zwykłe Ukraińskie miasto, tylko że zamiast flag ukraińskich są flagi Noworosji, flagi Donieckiej Republiki Ludowej. Wczoraj, wczoraj miałem nocleg załatwiony przez Filipa Warwika, z którym podróżuję, to jest brytyjski korespondent wojenny. No niestety sprowadził sobie dziewczynę na, na mieszkanie, więc kazał mi się, kazał mi szukać sobie innego lokum, więc dosłownie pół godziny przed godziną policyjną, kiedy powinienem już być w domu, musiałem szukać hostelu, udało mi się znaleźć, całe szczęście. Udało mi się dzisiaj załatwić nocleg u jednej z dziewczyn z couchsurfingu, więc, więc troszeczkę zaoszczędzę. Fundusze niestety się kończą, aczkolwiek właśnie składam, składam mały film na Polak Potrafi. Będę się starał o siedem tysięcy złotych na dalsze funkcjonowanie tego projektu, bo jeszcze dużo zostało do, naprawdę dużo zostało do zrobienia. Tym bardziej, że padł mi telefon, jedyny, którym filmowałem, Samsung, uległ destrukcji. Teraz filmuję jakimś iPhone'em, który pożyczyłem od, od Filipa. Generalnie nie wiem, gdzie jest Filip, nie interesuje mnie to, zrywam na razie z nim kontakt, spotkamy się po stronie ukraińskiej albo w Ługańsku, do którego się też wybieramy za kilka dni. Oczywiście od niezawodnej Ani Woźniak dostałem świetny kontakt do Da- Dawida Chujca, jest to taki, jest to polski, polski, polski dziennikarz, który przebywa od września w Donieckiej Republice Ludowej, jest obecnie dziennikarzem Novorosii Today, jest bardzo proseparatystyczny. Spotkałem się dzisiaj z nim na chwilę, jutro będę, będę z nim mógł dłużej porozmawiać, no i mam nadzieję, że załatwi mi też jakieś tutaj fajne kontakty, gdzie będę mógł się udać, no i, i zacząć researchować ten projekt. Na mieście oczywiście, jak już standardowo w Ługańsku, no jest masę żołnierzy, masę jakiegoś sprzętu, ale, ale w zasadzie nie różni się to jakoś szczególnie od, od innego ukraińskiego miasta. Oprócz tego oczywiście, że wieczorami słychać ostrzały. Nie jestem pewien, czy to jest strona ukraińska, czy strona D N R-owska, aczkolwiek słychać wie, wie wieczorem bardzo, bardzo mocno ostrzały. Jest to prawdopodobnie piski Marinka, które są oddalone stąd o jakieś dwadzieścia, piętnaście, trzydzieści kilometrów. <clears throat> Oczywiście mimo, mimo tego, że tutaj czuję się naprawdę bezpiecznie, zupełnie inaczej niż w N R R, nie tracę czujności, wiem, że Skype jest podsłuchiwany, Facebook również. W hotelu, jak w hostelu nocowałem, oczywiście zawsze zamykałem drzwi. Popadam w małą paranoję, ale uwierzcie mi, że nie jest, że jest ona uzasadniona.
Jak wrócę do Polski, na pewno opowiem o tym, ponieważ teraz nie chcę za bardzo tutaj opowiadać, w jaki sposób to wszystko się odbywa i w jaki spo-, sposób można się dowiadywać o tym, że jesteś nie, nie, nieustannie śle-, śledzony. Całe szczęście ja podróżuję w troszeczkę zupełnie inny sposób niż, niż dziennikarze. Ja staram się oddolnie podróżować, poznawać, poznawać od podszewki, poznawać od tej najbardziej, najbardziej prostej strony sytuację tutaj, czyli po prostu no, staram się podróżować jak zwykły człowiek, nie jak dziennikarze, którzy przebywają tutaj w hostelach czy w ho-, w hotelach i mają z gó-, z góry opłaconą, opłaconą ochronę. Ja staram się to jednak, jednak do-, dotrzeć bezpośrednio do ludzi, no i, no i to się okazuje bardzo skuteczne na tyle, że mogę, że mogę dostać się do, do miejsc, gdzie normalnie dziennikarze nie mają wstępu. A, a o to chodzi, o to chodzi w mojej idei, gdyż zależy mi na, na tej naturalności kontaktów. No więc trzymajcie kciuki, tak?